Myślę, że jest to książka dla wszystkich, którzy lubią rozwiązywać zagadki.
Dlaczego został kupiony tylko jeden śledź?
Kim jest naprawdę detektyw? Kto ukradł obraz?
Czyje ślady były pod oknem? Czyj jest kot?
Do końca nie było wiadomo, czy uda się rozwiązać tą zagadkę.
Dla naszej klasy była to super fajna książka.
Lubię takie historie.
Dobrze ją się czyta.
Chciałbym przeczytać wszystkie części z tej serii.